Hi, my name is Steve Knapik and I'm chairman of Blue Balloon Children's Charity.
I'm Kevin Phillips from Green Valley Films, and we're here to tell you a little bit about our new movie called
Scenariusz został napisany pod kątem Legnicy. Walijska ekipa zobaczyła tutaj wiele przestrzeni, które są wręcz idealne do kręcenia w nich filmowych scen. Wszyscy biorący udział w filmie robią to w ramach wolontariatu.
The film is about two homeless boys.
Film opowiada historię dwóch bezdomnych chłopców.
They develop a mental mind-reading power from an accident that they have.
Jeden z nich ma wypadek samochodowy, po którym dostaje nadprzyrodzonych mocy.
And it's really a film about the battles between good and evil.
Dalsza część jest o walce dobra ze złem. Pytanie, co zwycięży.
Which way the boys going to go, how are they going to use this power?
W ekipie aktorskiej znajdują się sami amatorzy. Twórcy filmu spotkali podopiecznych Zespołu Placówek Specjalnych w Walii, a następnie odbyła się rewizyta. Steven Knapik należy do organizacji charytatywnej Blue Balloon, która od kilkunastu lat współpracuje z placówką.
When some of the cast came to see it themselves, they also fell in love with the city, and then returning to Wales, spent a lot of their time putting the script together ready for the filming.
Po tym jak wróciliśmy z Polski, długi czas poświęciliśmy na dopracowanie wszystkich szczegółów. Zakochaliśmy się w tym mieście i ludziach, dlatego chcieliśmy stworzyć ten film.
And I can't believe we're actually here and coinciding with a big visit next week of 21 people from Valley, from the schools.
Nie mogę uwierzyć, że ten projekt właśnie wchodzi w życie. W przyszłym tygodniu przyjedzie kolejnych 21 osób. To dzieci ze szkoły specjalnej z Walii, które będą uczestniczyły w tym filmie.
The film is going on, there's a joint art exhibition. So it's one big project.
Dwie główne role zagrali uczniowie legnickich szkół.
Był zorganizowany casting u nas w szkole i stwierdziłem, dlaczego by nie pójść, może mi się uda. Choć szczerze wątpiłem, ale tak później dostałem informację, że jednak dostałem i to główną rolę, więc stwierdziłem, fajnie, kurczę, zawsze jakieś nowe doświadczenie, prawda? A że lubię doświadczać takich nowych, cięższych zadań, to akurat mi się to spodobało.
W pierwszy dzień mieliśmy scenę biegania i była taka fajna scena, jak ja pobiegłem w drugą stronę i się wywaliłem, ale okazało się, że nic się nie nagrało. I lipa. <laughs>
Trzeba się było jeszcze raz wywalić?
No chciałem, ale nie chcą, żeby coś mi się stało. <laughs>
Zdjęcia przebiegają w przyjaznej atmosferze. Cała ekipa bardzo często się śmieje. Zdjęcia powstaną jeszcze w Legnickim Parku, na Placu Powstańców Wielkopolskich i w Zespole Placówek Specjalnych. Premiera filmu zaplanowana jest na wiosnę przyszłego roku.